Witajcie kochani w kolejnym filmiku po dłuższej przerwie. No niestety, ale musiałam na pewien czas e, opuścić YouTube i przestać e, nagrywać e, ze względu na to, że musiałam w pewnym momencie ułożyć moje priorytety, co jest ważne, a z czego mogę zrezygnować na pewien czas. No i tak wyszło, że moje Ausbildung było na pierwszym miejscu, gdyż zdawałam teraz w marcu egzaminy i do nich zaczęłam się już przygotowywać w grudniu i nie było ta szkoła nie była dla mnie łatwa, gdyż nie jestem żadnym, nie jestem utalentowana językowo, a egzaminy zdawałam państwowe w języku niemieckim i wielu rzeczy musiałam się uczyć na pamięć, tak jak człowiek uczy się słówek, tak ja musiałam się wielu rzeczy właśnie uczyć na pamięć i był to dość, dość trudny dla mnie okres, no ale dzięki Bogu egzaminy zdałam. Były to cztery egzaminy, jeden pisemny, dwa ustne i jeden praktyczny. I teraz e, mogę znowu poświęcić więcej czasu na to, co lubię, czyli na przykład na budżetowanie z Wami. Oczywiście w międzyczasie budżetowałam, ale tak e, tylko dla siebie, a dzisiaj chciałabym to zrobić z Wami. I zacznijmy może od e, rozplanowania pieniędzy w maju, na maj. I w tym, w tym miesiącu mam do dyspozycji dwa tysiące pięćdziesiąt euro. Oczywiście mam trochę więcej, ale na pewne projekty, z którymi na razie nie chcę z Wami się dzielić. Są to pieniądze, które po prostu zostają na koncie i one po prostu nie, nie są brane w ogóle pod uwagę w budżetowaniu. Są to takie większe projekty, na które się zbiera pieniądze przez dłuższy czas i no myślę, że kiedyś może się z Wami z nimi podzielę, na co tam zostają mi pieniądze na koncie. Poza tym na koncie zostają pieniądze na opłatę mojego telefonu, czy również przelewy za mm, różne um, Vereine, Sportvereine, czyli to są um, różne um, sportowe mm, grupy. Nie wiem, brakuje mi czasami wyrazów po polsku. Po prostu są tam moje dzieci, to znaczy właściwie to moja córka w tej chwili tylko uprawia sport, pływanie i gimnastykę sportową i czy na to po prostu pieniądze zostają na koncie, jak również comiesięczne przelewy na książeczki oszczędnościowe moich dzieci. I te pieniądze po prostu są niebrane pod uwagę w budżecie. A więc teraz już może zacznijmy. I tak, na żywność y, przeznaczam y, w maju osiemset euro, jak co miesiąc. I zazwyczaj mi zostaje, staram się w miarę oszczędnie do tego tematu podchodzić, ale bez przesady. Jednak um, jesteśmy tym, co jemy i też nie chcę tak strasznie jakoś tam oszczędzać i sobie odmawiać pewnych rzeczy. Tak naprawdę to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy w życiu, żeby się po prostu zdrowo i zbilansowanie odżywiać. I trochę Was przyspie- trochę Was przybliżę, żebyście widzieli, co ja tutaj tak piszę. A więc tak, mamy dwa tysiące pięćdziesiąt euro. I tak, na żywność minus osiemset euro. Tutaj sobie będę zapisywać osiemset euro. Mhm. Tak jak widzicie, tyle mi zostało w ostatnim miesiącu. W drogerii zostało mi sześćdziesiąt osiem euro i tutaj do tej koperty pójdzie trzydzieści euro, czyli znowu minus trzydzieści. Mhm. Moje kieszonkowe to dwieście euro. No dość sporo, ale po prostu chcę sobie teraz parę rzeczy pokupować. Jeszcze pod koniec marca miałam około osiemset euro i tak dużo wydałam, ponieważ wcześniej nie miałam czasu w ogóle na zakupy. Byłam tylko zajęta przygotowywaniem się do egzaminu i nic innego nie miałam w głowie.
A teraz już poszalałam i pieniądze idą jak woda. No ale też chciałam się troszeczkę nagrodzić za te trudy. Kolejna kategoria to kieszonkowe mojego syna i tutaj nic nie idzie w tym, w tym momencie, czyli zero. Natomiast um, dla mojego najstarszego syna na jakieś tam ciuchy czy coś w tym rodzaju e, idzie sześćdziesiąt euro, czyli minus sześćdziesiąt. E, dla mojej córki czterdzieści euro. Dla mojego najmłodszego syna trzydzieści euro. Na szkołę pójdzie tutaj również trzydzieści euro. Minus trzydzieści. Na paliwo, jak widzicie, nie wydałam pieniędzy, ponieważ um, mój mąż przejął tą kategorię, no ale i on tankuje. No ale chcę mieć jakieś tam pieniądze na, przeznaczone na paliwo. I wolne mm, idzie tutaj dziesięć euro i nieplanowane również dziesięć euro, czyli minus dwadzieścia. dziesięć euro i dziesięć euro. Hmm. Kolejne kategorie to zdrowie. I na zdrowie idzie pięćdziesiąt euro. I już tutaj wiem, że będę, będę chciała sobie kupić szczoteczkę elektryczną i to pójdzie z kategorii zdrowie, ponieważ um, któreś z moich dzieci prawdopodobnie zrzuciło moją szczoteczkę elektryczną i ona w tej chwili już poszła do śmietnika. Nic z niej nie będzie niestety. Na dom pójdzie siedemdziesiąt euro. Polska sto pięćdziesiąt. Sprzęt dwadzieścia euro. Urlop dziesięć euro.
Rozwój dziesięć euro. Auto dziesięć euro. I rezerwa również dziesięć euro. I mamy jeszcze pięćset sześćdziesiąt euro do rozplanowania. Urodziny to mojego najstarszego syna to trzydzieści euro. On po prostu będzie teraz miał osiemnaste urodziny i troszeczkę więcej chce zaoszczędzić. Na pewno to podejrzewam, że nie starczy. Będę musiała się posiłkować innymi oszczędnościami albo pieniędzmi, które zostały na koncie. No ale zawsze coś tam i będzie. Zresztą on chce teraz robić prawo jazdy i to będzie dość drogie. Tak patrzyłam w internecie, to no, liczę się z tym, że tak około trzy tysiące euro może pójść na to prawo jazdy. No, dzieci tutaj, myślę, że w Polsce pewnie też przed ukończeniem osiemnastego roku życia mogą już sobie wyrobić prawo jazdy. A ponieważ on teraz będzie miał więcej czasu, więc podejrzewam, że jest to już czas, żeby sobie to prawo jazdy zrobił. To będzie jeden z prezentów na jego osiemnaste urodziny. Jeszcze coś pewnie dostanie oprócz tego. Urodziny mojej córki, tutaj piętnaście euro. Urodziny mojego najmłodszego syna, które są w przyszłym miesiącu. Już muszę się zacząć myśleć, gdzie to kupić, co on sobie życzy. Urodziny mojego męża, również piętnaście euro. Moje urodziny również piętnaście euro. Kolejna kategoria, ja sobie tutaj notatki zrobiłam, co gdzie chciałabym przeznaczyć. Kolejna kategoria to prezenty i tutaj pójdzie siedemdziesiąt euro. Ja już mojej mamie zamówiłam coś na Dzień Mamy i dość dużo rzeczy właśnie z tej kategorii też poszło, także ta kategoria jest dość znowu uboga. I zostaje jeszcze czterysta euro. Na um, Święta Bożego Narodzenia pięćdziesiąt euro jak co miesiąc.
Czyli mamy trzysta pięćdziesiąt jeszcze. I Wielkanoc, tutaj dziesięć euro. I zostaje nam trzysta czterdzieści. Mm. Tak, cel jeden to były panele, ale myślę, że to jednak nie będą panele, tylko chciałabym kupić sobie taki robot, taki Staubsauger, taki robot, który będzie sam jeździł i mi odkurzał. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. Po prostu, no taki, zaraz przesunę Was, żebyście widzieli, co będzie odkurzał, ponieważ u mnie wszyscy są leniwi. Nikt nie chce się do tego zabierać, do odkurzania, a tak się włączy tego robocika i on tam odkurzy. Mam nadzieję, że się to sprawdzi. Także cel jeden, taki robot um, odkurzający, pięćdziesiąt euro. Kolejna kategoria to była kategoria trzy. To był um, sprzęt kuchenny i tu pójdzie również pięćdziesiąt euro. Na mój komputer, czyli cel numer, numer cztery, e, idzie sto euro. Zaraz tutaj minus pięćdziesiąt i minus pięćdziesiąt, minus sto. I kolejny cel to był, aha, to byłam wydatki na kosmetyczkę, na fryzjera i tam inne wydatki. No tutaj tylko wydałam dwadzieścia euro w ostatnim czasie, bo byłam u fryzjera, bo na Wielkanoc byliśmy w Polsce i poszłam do fryzjera. A poza tym nie udało mi się nic zrobić więcej. W każdym razie tutaj dla wyrównania dwadzieścia euro, bo tak postanowiłam sobie, że tutaj będę wpłacała, płaciła do ośmiuset euro i więcej nie oszczędzała, czyli dwadzieścia euro. Kolejny cel to był kurs dla mojego syna i tu pójdzie pięćdziesiąt euro.
I ostatni cel to są takie tam, powiedzmy, oszczędności. Zastanawiałam się nad oknami, żeby wymienić okna w naszym domu w Polsce. I tak sobie tutaj po prostu oszczędzam. I tu pójdzie pięćdziesiąt euro. I gdzieś zapomniałam, podejrzewam, że wyminusować dwadzieścia euro. Podejrzewam, że to było w celu numer pięć. Oj, rozmazałam. I zostaje zero euro. Ja jeszcze sobie jeszcze sprawdzę, czy wszystko dobrze policzyłam. Powinno być dwa tysiące pięćdziesiąt euro. Więc tak, zaczynamy. osiemset euro na żywność, trzydzieści euro drogeria, dwieście moje kieszonkowe, potem sześćdziesiąt mój syn, czterdzieści córka, trzydzieści syn, trzydzieści szkoła, wolne dziesięć, nieplanowane dziesięć, zdrowie pięćdziesiąt, dom siedemdziesiąt, Polska sto pięćdziesiąt, sprzęt dwadzieścia, urlop dziesięć, rozwój dziesięć, auto dziesięć, rezerwa dziesięć, urodziny dziesięć, trzydzieści, urodziny córki, syna, mojego męża, moje, prezenty dla innych, święta Wiel- Bożego Narodzenia, święta wielkanocne, cel jeden, cel trzy, e, komputer, e, i mamy jeszcze pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, e, cel sześć und cel osiem. No i coś się nie zgadza, dwa tysiące osiemdziesiąt, czyli gdzieś coś za dużo tutaj um, zaplanowałam, a już wiem, tutaj miało pójść dwadzieścia euro, a nie mm, dwadzieścia euro, a nie pięćdziesiąt, czyli minus um, trzydzieści, wtedy by się zgadzało dwa tysiące pięćdziesiąt. I tak, i dokładnie dwa tysiące pięćdziesiąt powinno być. Czyli weźmiemy coś do zamazania, żeby z tej piątki zrobić dwójkę.
So. Zrobimy dwójkę. Tak, tak, aj. So. I to by było na wszy-, i to by było już wszystko w dzisiejszym filmiku. I w kolejnym filmiku będziemy rozkładać pieniążki do banderów, i na który Was już w tej chwili zapraszam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za subskrypcję, za komentarze i zapraszam Was już na kolejny filmik. Cześć!